Renowacja felg C N C kropka P L. To kolejne felgi gotowe, polakierowane już finalnie perłowym lakierem bezbarwnym. A teraz pokażę Wam, jak wyglądał proces całej renowacji, począwszy od prostowania, napawania ubytków na rantach, poprzez wstępne toczenie, później lakier podkładowy, srebrny bazowy, wypalony w piecu, później finalne cięcie diamentowe i pokrycie wszystkiego perłowym lakierem bezbarwnym. Efekt zwalający z nóg. Lakier pięknie wylany. W feldze będzie można się przeglądać i na pewno nie jedno oko się za nią obejrzy. Jeśli jesteś zainteresowany renowacją swoich felg i cenisz sobie wysoką jakość oferowanych usług, zapraszamy do skorzystania z naszej oferty renowacji felg. Prostujemy, spawamy, napawamy, lakierujemy proszkowo, systemowo, toczymy fronty, jak i ranty. Wszystko to na miejscu. Renowacja felg, wulkanizacji u Jawora, Tomaszów Mazowiecki, ulica Zacisze dwadzieścia. Zapraszamy do kontaktu przez Messengera, WhatsAppa na miejscu, telefonicznie bądź mailowo. Wycenimy Twoje felgi i na pewno będziesz zadowolony z efektów naszej pracy. Do zobaczenia. Hej!